Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałem się z wami przywitać w tak... Te gwiazdy tworzą litery KSO, OSK. Tutaj nad głową. Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Wyszliśmy właśnie przed chwilką z cmentarzyska orków, z tej czachy tam tutaj i udajemy się do obozu na bagnie, żeby zdać relację dla Korangara. Zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia. Widzimy się na miejscu. Okej, dobiegliśmy tutaj. Bezi ledwo żyje, ale dobiegł. Zobaczymy, co Korangar będzie
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że...
miał do powiedzenia. Y'Berion, wstawaj, nie udawaj, stary capie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
Byłem na cmentarzysku orków. Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku, nic.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Wszyscy zginęli.
Ludzie zawsze gadają.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
To nie było zbyt mądre.
W jaskiniach aż roiło się od orków. Wybili straż świątynną do nogi.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Bal postradał zmysły. Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji. Nie wierzę, żeby
Nie chciałbym teraz być w
W
błogosławiony wpływ śniącego mógł
jego skórze.
dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
go popchnąć do tak brutalnego działania.
Ot co?
To nie może, nie może! Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł. Teraz naszą jedyną nadzieją jest y'Berion.
Powinieneś wierzyć we wszystko. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być powinieneś wierzyć we wszystko.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
To się chyba nigdy nie
Co mam zrobić?
Przynieś mi
skończy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Śpiesz się!
Może.
5 najbardziej... Mam przynieść 5
Tylko
Kiedyś takie sprawy
najmocniejszych ziół z
zachowaj to dla siebie.
załatwiało się inaczej.
bagien.
Inni nie powinni wiedzieć.
Jak rozpoznam te zioła?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Przypominają gwiazdę z 8 zielonymi i pomarańczowymi liśćmi. Ruszaj w drogę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gdzie mogę znaleźć te zioła?
Jeśli myślisz, że...
To nie było zbyt mądre.
Poszukaj na bagnach za obozem. Musisz się zapuścić dość daleko, więc uważaj
Nie chciałbym być teraz w jego
W tej
na błotne
skórze.
historii musi być jednak ziarno prawdy.
węże. I nie trać ani chwili. Idź już!
Okej, dobra, nie krzycz, czekaj, zaraz, tutaj, poczekaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To jest to, zioła uzdrawiające. Ale to chyba muszą być jakieś specjalistyczne.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra, pobiegam jeszcze trochę po bagnach, no bo tam tak naprawdę mnie nie było na tych bagnach. Tylko prześpię się.
Tylko trzeba by się przespać i co? No przespać się najzwyczajniej w świecie.
Hej, ty!
Dobra, dobra.
Hej, ty! Spadaj z mojej chaty, albo wezwę straż!
Zawzywaj. Chcę do poranka się przespać.
Hej, ty!
Miałem nie tracić ani chwili dłużej, no ale co, przekimam się. Przecież nic się nie stanie. W ogóle wyjdę stąd, bo zaraz mnie pobiją. Trzeba odłożyć pochodnie, bo to komicznie wygląda i idziemy na bagna szukać rozgwiazdy.
To się chyba nigdy nie skończy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Będziemy szukać jakiegoś ziela. No co jest? Dobra. Tu są bagna od tej strony. Zobaczymy, czy teraz wodne węże błotne nie zrobią miazgi z naszego Beziego. Ten dalej tu stoi. No idź. Bal netback. Cześć.
Cześć.
Tylko uważaj, że...
Dobra, wariat. Pobawimy się trochę z błotnymi wężami w ogóle, o ile one będą chciały bawić się z nami. To było to coś się tam dzieje. Chodź. 400 pointów. Jeszcze te przyleciały. No nie no. Dobra, won mi stąd. Co za dureń. Czy wy to widzicie? Przecież ja zaraz ocipieję tutaj. Te unoszą się na wodę jak zdechła ryba. Skóra błotnego węża. 400 punktów przynosi taki wąż. Wąż rzeczny jest bardzo niebezpieczny. Wiem, musiałem. <laughs> Kurdełe, no. Zamknij się. Te krwiopisy na bagnach to są Co on robi? Kim ty w ogóle jesteś? Tutaj ktoś mieszkał. Mieszka. Pobiegł w tych krwiopisów tam biegnie, zobaczcie. Przecież go zaraz ktoś tam skosi. Zabrałem mu rację. Dwa piwa i pochodnia. Tutaj jest co kosić jeszcze.
Zioła uzdrawiające. No jedno mam. A ja tej trzech nie pokonałem? No właśnie. Mam jedno ziele uzdrawiające, no ale co z tego? Się uparł, że to musi być z bagien, nie? No tu jest kolejne. Co za straszne zabugowańsko. To chyba chodzi o tą wodę. To ta woda ich tak buguje chyba. Dobra, tutaj jeszcze mamy węża błotnego, dwóch krwiopijców, dwa węże. No i można się nieźle nachapać PDK. Ej, tam coś jest. Nie, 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 nie. Ciężko je pokonać. Ciekawe, po ile ta skóra jest w ogóle węsza. Co to jest? Tutaj mamy więcej ziół uzdrawiających. Dla y'Beriona. A jakbym przyszedł, a pozabierał te zioła, wszystkie zeżarł. I co dalej? To według mnie powinno być takie specjalne jakieś zioła dla y'Beriona nazwane, albo nie wiem, najmocniejsze zioła na bagnach, czy coś takiego. Zresztą kto by to w jakiś sposób zużył? Przecież to i tak alchemii nie ma, to ta akrobatyka dużo daje. No, przeskakiwać. Ciach, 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 szu, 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 zioła, zioła. Szu, szu, szu. Szu, szu, szu. Tu jeszcze jeden wariacik. No chodź tu. No chodź tu. Ja pierniczę. No fajnie giną. Bęk. Jesteście wolni od wężów, od wężów płotnych. Tu jeszcze więcej tego jest, tych sił uzdrawiających. One przynoszą ile? 40 PDK. To tyle, co super drogie pićka. To. O, bariera. Tam jeszcze krwiopijca lata.
Dobra, tu już chyba nie ma co. 70 punktów dla krwiopijcy. Brakuje 1,5K do nowego levela. Sobie zostawię te punkty doświadczenia. Nie wiem, czy iść dalej w siłę, czy zatrzymać na coś innego. Się pomyśli. Tutaj jeszcze trochę pozbieram tego, bo to faktycznie jest lepsze od potionek. Jak to przynosi 40, 39 punktów, czy 40 jakoś tak? Dobra. Zobaczymy, co ma do powiedzenia Korangar. Bo zaraz się okaże, że to nie to, że to nie te, że to nie to, to tamto.
Musisz uważać na to, co
Mam ich
Pogadajmy
mówisz przy obcych.
10.
lepiej o czymś innym. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam już wszystkie
Mam już dość tej
Od razu wiedziałem, że będą
uzdrawiające zioła dla y'Beriona.
Dobra robota.
kłopoty.
y'Berion zbudził się na chwilę tuż przed twoim przybyciem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Powiedział coś?
Że
Tak. Powiedział, że śniący nie jest tym, za co go uważamy.
w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić.
To się chyba nigdy nie skończy.
Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego y'Beriona nie jest jeszcze za późno. y'Berion nie żyje. Nasz duchowy przywódca odszedł w zaświaty.
Pewnie masz rację.
Nawet twoja błyskawiczna pomoc nie mogła zapobiec jego śmierci.
Błyskawiczne.
I co teraz będzie?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze ufałem y'Berionowi. Tuż przed śmiercią kazał nam upatrywać nadziei ocalenia w planie ucieczki opracowanym przez magów wody.
To się chyba nigdy nie skończy.
Dlatego powinniśmy wesprzeć magów wody w ich dążeniach.
Przyda się im kamień ogniskujący i almanach, ale te są wciąż w rękach Cor Kaloma.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A gdzie jest Cor Kalom?
W gniewie zebrał oddział strażników
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
świątynnych i wyruszył na poszukiwanie śniącego.
Niech to szlag. I jak teraz odzyskamy kamień ogniskujący?
Tylko zachowaj to dla siebie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Zdaje się, że kamień i księga są wciąż w jego laboratorium. Masz tu klucz do skrzyni.
Co mam?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Najpierw musisz dopiero... Jeszcze coś!
Co jest?
Tak.
Od razu wiedziałem, że
Nie chciałbym być
Weź tę magiczną
będą kłopoty.
teraz w jego skórze.
runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania. Pozwoli ci ona w dogodnej chwili przeteleportować się na świątynny dziedziniec.
To nie było zbyt mądre.
Dziękuję.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No i fajno.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Gdzie ta runa? Teleport na bagnie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Co on mi tam jeszcze dał?
Pogadajmy lepiej o czymś.
Grom. Nie wiem, nie wiem. Już tyle tego mam śmiecia, że...
To się już więcej nie powtórzy.
Tyle mam tych śmieci, że nie wiem, co on mi dał.
To nie mój problem.
Skóra błotnego węża 200 jest warta.
Ludzie zawsze gadają.
Co dobra. A jak nie żyje, to mogę go przeszukać?
To nie mój problem.
Nie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Okej, no to teraz do Cor Kaloma. Panie Korangar, fajny mieczyk masz. Dej.
Myślałem, że to się...
Idziemy do pracowni Cor Kaloma. Plan ucieczki z nowego... Podjąłem decyzję. Udam się do nowego obozu, by wesprzeć magów wody. Kor Angar dał mi klucze do skrzyni w laboratorium Cor Kaloma. Tam ma się znajdować znaleziony przeze mnie kamień ogniskujący wraz ze starożytnym almanachem. Kor Angar uważa, że przy pomocy magowie z nowego obozu mają szansę osiągnąć swój cel. Zobaczymy. Pik, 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 pik. Tak sobie teraz przypomniałem, kiedy... Okej, sorry za cięcie, ale... I nagrywki są po dwóch dniach.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jednym dniu? Dwóch. Przedwczoraj nagrywałem ten odcinek, tak więc było cięcie. Musimy się udać do Kor Angara, do Cor Kaloma i zabrać od niego ze skrzyni
Lepiej się do tego
almanach i kamień ogniskujący.
To się już więcej nie powtórzy.
I zanieść go je.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dwie rzeczy. Almanach i ogniskujący kamień dla magów z nowego obozu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak więc może to będzie punkt zwrotny, w którym będę mógł kupić lepszą zbroję. Bo jak było powiedziane, przysłuż się nam, buchnij coś, aha, buchnij coś z obozu jednego lub drugiego i przynieś nam to. Tak więc to może być brane pod uwagę,
Mam już dość
że to buchłem i przyniosłem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jest nowy dzień, tak więc Fortuno poproszę moje dzienną
Przyszedł.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
porcję, moją dzienną porcję. Chciałbym jeszcze jedną rzecz zrobić.
Musisz uważać.
Mianowicie zerknąć na to, co ma tutaj kolega do sprzedania.
Niektórzy nigdy się nie...
Tylko zachowaj to się chyba nie...
Mamy
Chciałbym...
To świetnie!
nowy akt. A ja z tego co pamiętam, to już tutaj byłem.
To nie było zbyt mądre. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale nic się nie zmieniło. Okej, po prostu, żeby was nie zanudzać, to
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
ciachnę to.
Od co?
Zajdę jeszcze ewentualnie do starego obozu, jak coś się pojawi po drodze. Jakieś informacje, jakiś punkt zwrotny, to wam to pokażę. Jak nie, to się widzimy już bezpośrednio u magów.
Zapewne masz rację.
Myślałem,
Tak więc ciach. O. Chciałbym jeszcze zerknąć jedną małą rzecz. Mianowicie z tego co wiem, z tego co pamiętam i nie ukrywam, że wyczytałem, tak więc sobie przypomniałem, w czwartym rozdziale stary obóz się na nas zamyka. Z jakich powodów nie powiem. Może dla niektórych to będzie niespodzianka, w co wątpię. Ale pamiętam, jak grałem kiedyś, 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 te pierwsze razy, to ja tutaj Pobiłem się z kurczak, jak on miał... Taką dużą kuszę żółtonosi. Pierdzielnąłem go i sobie tą kuszę, że tak powiem, pożyczyłem i biegałem z tą kuszą, tak więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go...
Od razu wiedziałem, że...
Żeby sobie pożyczyć od niego tą kuszę. Huno.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
O.
Chciałbym...
A on niczym innym w ogóle nie handluje.
W dzisiejszych czasach na nikim.
Zresztą ja i tak nie mam czym... A nie, mam czym handlować, bo wyszliśmy z tego. Dobra. Z tego cmentarzyska orków.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Same cienie. Tutaj jest Fletcher, który nie ma nic ciekawego do powiedzenia, ale jakbyśmy
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się w nic nie pakować.
go...
Przepuść mnie.
Mamy zwycięzcę!
Mamy zwycięzcę i
Jeśli myślisz, że... Lepiej się w nic nie poświęcać.
każdy zadowolony, tak?
Masz rację.
Co tu w ogóle jest? Aha.
Od razu załatwiało się inaczej. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Aha. Czyli, okej. Pilnował, nic nie pilnował.
Wierzyć we wszystko.
Okej.
Zachowaj to dla siebie.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Inni nie powinni wiedzieć.
A oni jeszcze klaszczą, nie? Właśnie rozwaliłem gościa,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeszcze pożałuję. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
który powinien ich chronić.
Dawno temu.
A oni klaszczą. Co on miał? Miecz sędziego. Nie, to i tak nie będzie lepszy od tego, co mam.
To nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że
Pozostaje mi znaleźć tamtego drugiego, tylko kurczę, nie pamiętam, jak on miał na imię.
To się już więcej nie powtórzy.
I on bytował bardziej przy południowej bramie. Więc zrobię kółko. Jak go znajdę, to wam pokażę, o kogo mi chodzi.
się więcej nie...
Szakal. Siema. On też taki fajny toporek ma.
To się już nie powtórzy.
Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Facet ma dość. Tak długo jak nie.
500 punktów ma.
W dzisiejszych
A!
Wystarczyło dmuchnąć i ten gość sam by się przewrócił.
Dobra.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To i tak nie ma znaczenia, czy oni mnie tutaj lubią, czy nie lubią. Fajna ta brońka.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Uuu. Ja wiem, że nie powinienem tak robić w ogóle.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
35 punktów zręczności. No na upartego dwa levele.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Dobra, nie mam zamiaru tego żałować. Przyda mi się ta kusza.
Jeśli myślisz, że...
Za tysiaka. Na pewno można gdzieś ją kupić, no ale ja pamiętam, że tak ją zdobyłem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zresztą mam czar, urok i sen i takie tam, tak więc tutaj na pewno sobie będę mógł na nim użyć.
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Łamacz kości. Nie wiem, gdzie można kupić te brońki. Na pewno jeszcze nie można, bo handlarzy obcykałem wszystkich. Gdzie ja idę? Do nowego. No to przejedziemy tutaj naokoło. Dobra, teraz to już widzimy się w nowym. Ciach. O! Widzę, że coś...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zamknij się. Widzę, że coś się dzieje, bo Gorn tutaj przypełzł. Tak więc tutaj coś się musiało podziać.
Musisz uważać.
Ach, to ty! Mój przyjaciel z obozu na bagnie Lester doniósł mi o twoich dokonaniach. Jak na kogoś, kto jest tu od niedawna, zaszedłeś całkiem daleko.
Parę razy zaszedłem nawet na skraj własnego grobu. Mam ważną wiadomość dla magów wody.
W takim razie powinieneś zgłosić się do Saturasa, to najwyższy z magów wody. Jak go znam, siedzi teraz nad jakąś magiczną księgą albo czymś w tym stylu. Ale niezależnie od tego, jak ważne są wieści, które przynosisz, strażnicy z górnego poziomu nie pozwolą ci się z nim zobaczyć.
A nie mógłbyś się za mną wstawić?
Ja nie, ale Kronos, strażnik Rudy, może udzielić ci pozwolenia na spotkanie z Saturasem.
Okej.
Gdzie znajdę tego strażnika rudy?
Idąc stąd, trafisz na wielką jaskinię mieszkalną, niedaleko tamy. Kronos przebywa zwykle obok kraty broniącej dostępu do kopca Rudy. Ale to nieco arogancki człowiek. Będziesz musiał go jakoś przekonać, że twoja wiadomość jest naprawdę ważna.
Okej.
Do zobaczenia!
Siema, siema, ale panie Gorn byś mnie nauczył, albo dał taki mieczyk, znaczy toporek. Ty, ja chcę taki toporek. Ten tak się ślizga tutaj cały czas.
Witaj.
Siema, siema, co ty tu robisz? Od samego początku, jak pamiętam. On tutaj świruje. Dobra, zobaczymy, co ma do powiedzenia Kronos. W ogóle, co ja robię? Mam teleport do obozu na bagnie, bo tak naprawdę już bieganie po tych lasach to co? Teraz jak biegłem, spotkałem jednego kretoszczura, krwiopijcę w dwóch egzemplarzach, tak. Dwóch ich było. Dobra, okej, i cieniostwora 400 punktów. Ale cała reszta to przy takiej ilości doświadczeń, no wiadomo, grosz do grosza, nie? Na początku to się chodzi, bije krząszcze, a teraz wilk robi wrażenie, no jak za zadanko bierze się 1,5, 2,5 tysiąca punktów doświadczenia, no to w takim wypadku wilk nie robi żadnego wrażenia. Dobra, siema.
Witaj.
Siema, siema. O!
Dostarczyłem twoje pismo.
A dobrze. Oto drobny prezent w nagrodę za twoje trudy.
A nie było tego w dzienniku. Coś się skiepściło, bo dla magów wody ten, który dostałem przed zrzuceniem do kolonii, dostarczyłem, a później przyszedłem do Kronosa i mu powiedziałem, że chcę pójść do magów ognia. I dał mi zadanie, a bezi nie zapisał tego w notatniku. No i taka rzecz.
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
O.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No dobra, tak pojedziemy.
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem? To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Powtórzysz tę informację samemu Saturasowi. On zdecyduje, co nam wypada czynić.
Gdzie znajdę Saturasa?
Wejdź na wyższy poziom. Powiedz strażnikom, że pozwoliłem ci przejść. Hasło brzmi Tetriandoch. Saturasa znajdziesz przy wielkim pentagramie. W zasadzie się stamtąd nie rusza. Cały czas obmyśla sposób na wysadzenie kopca rudy.
Mogę przejść? Witaj.
Dynamitem. Handel.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Masz coś? Mądrość bogów, tom trzeci, tom pierwszy, mądrość bogów. Co daje mądrość bogów? Manę? Ale za 100 tylko?
Pewnie masz rację.
Pierwszy krąg magii.
Mam już dość tej paplaniny.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Z pierwszego kręgu to na pewno by mi się światło przydało.
Mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się w nic nie pakować.
Światło tylko by się przydało tak naprawdę, nie? Piorun kulisty.
Mogę przejść.
Zostawię sobie te punkty, a chociaż to już z tymi poziomami to już tak różnie jest, no.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Więc tutaj z tymi 20 to może pójdę w zręczność, założę kuszę na wszelki wypadek i tyle, ale naprawdę nie wiem. Zostawię to na razie leży, o jeść nie prosi, tak więc może sobie leżeć i czekać na dogodny moment.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W złodziejstwo po co? Hajsu w opór. 7100. Złodziejstwo odpada.
To nie było zbyt mocne.
Torlof, masz coś do powiedzenia?
Witaj.
Siema, siema. Koniec.
Musisz uważać na to, co...
Jego oryginalny głos, znaczy oryginalny był w jedynce. Taki sam głos miał w dwójce. Tu jest Lee, czyli ma coś ciekawego do powiedzenia.
Pewnie masz rację.
Uj.
Pewnie. Witaj.
Siema, siema. Tak.
Przydał.
Najpierw...
Dobra, dobra, to już słyszeliśmy. No i to to.
Chciałbym do...
Nie jesteś.
Nie jestem. Mam mistrza w dwuręcznej, 100 siły i 15, 17 level. Okej. Ale do Saturasa pójdziemy sobie w następnym odcinku. Tak więc dzięki, że byliście, widzieliście, wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej!